Powiedziałeś dwa ważne słowa. Dziękuję i zapraszam, to ja nie będę gorszy i też powiem dwa ważne słowa. Pierwsze to związane trochę z wystrojem tej sali. Zorientowałem się, że tutaj przede wszystkim mówi się ślubuję tobie i tak dalej. I chciałem powiedzieć, że będąc świadkiem ślubowania Janka w parlamencie, a jest to zawsze bardzo ważna chwila dla każdego parlamentarzysty, dla każdej osoby, która wchodzi na zupełnie nowy etap w swoim życiu. Muszę powiedzieć, wiedziałem, że Janek, dołączając do naszej drużyny, będzie bardzo wartościowym zawodnikiem, ale nie wiedziałem, że aż tak bardzo szybko będzie zdobywał kolejne zadania, funkcje, poważania i autorytet i wśród kolegów i koleżanek. No i dzisiaj wiecie, co się stało. Janek jest szefem w naszym klubie odpowiedzialnym za media. A kto ma media, ten ma władzę.